Nie wiem. Miłość o sobie dała znak. Zobaczyłem ciebie. Jak do tego doszło, nie wiem.
Pani, to jest pani zdanie, pani tak e, mówi już odkąd tylko Kuba trafił do rodziny zastępczej. E, no, ja pani przekazuję tylko informację, tak?
Ale ja pani Halino informuję, że i w jaki sposób mówią i jak mówią na mój temat. I ze mnie pani idioty nie zrobi. I jak pani w dalszym ciągu będzie broniła tej rodziny zastępczej i w dalszym ciągu będzie pani kłamała,
No, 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 no.
czy ja tęsknię za nim i czekam, kiedy on zadzwoni, bo on ma prawo zadzwonienia zgodnie z konstytucją i każdym prawem. A to, że rodzina zastępcza nie pozwala mu zadzwonić, ani pani Halina na pewno nie przekaże tej informacji, to po prostu jest tragiczne i łamiecie prawo.
Ze mnie robią durnia. Cwaniaki se myślą, że coś mogą ugrać.
To pani nie może odebrać telefonu od dziecka.
Ze mnie robią durnia. Cwaniaki se myślą, że coś mogą ugrać.
No cóż, jak nie znają przepisów, pani Halina, koordynator rodziny zastępczej.
I odpuść kurwa, jestem grzecznym chłopcem.
Czy tylko i wyłącznie mnie, a nie dziecka? Nie wiem, pani potrzebuje problem, ma problemy z czytaniem, ze zrozumieniem?
Pani Basiu, dziecko do pani zadzwoni i pani nie może odebrać tego telefonu.
Czyli dziecko nie może do mnie ani napisać, ani zadzwonić, bo... Ale kodeks karny, paragraf dwieście siedem, punkt pierwszy. Więc pani Halino, pro- proponuję się też douczyć. A że pani gra rolę tak jak pani każą, czyli bo rodzina jest wspaniała, cudowna i niszczenie więzi między matką a synem, to jest łamanie prawa i konstytucji. No ale cóż, taki pracownik jak Palina, pani Halina, koordynator rodziny zastępczej, no widocznie nie zna się na przepisach. I tak samo jak sędzia Anna Gołuś-Dziebczok.
No, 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 no.
Konstytucją, punktem osiemnastym ochrona jest najważniejsza rodziny, tak? I pani Halino, proszę mi nie opowiadać takich bajek. Dziecko może do mnie zadzwonić, tylko ja nie mogę.
Ale co, pani nie odbierze tego telefonu, to po co mamy robić nadzieję?
Czy pani... No i jak to się robi, żeby dziecko nie usłyszało, żeby dziecku nie robić nadziei, czyli co? Czyli że dziecko nie ma prawa nic wiedzieć, tak? Tak to wygląda. No nie wiem jeszcze, jak to ma, mam komentować. Niech wy sami pomyślcie, o co tam chodzi, bo ja już nie mam siły do takich ludzi. To są ludzie po prostu, jak to, nie, to nie są ludzie, to są osoby, które nie znają się na przepisach, to są osoby, które nie wiedzą, co to są macierzyńskie odczucia, nie wiedzą, co to są więzi rodzinne, tylko kasa się liczy.